16 kwiecień. Wkopywanie Waszyngtonii robusty, tej dużej, do gruntu. Ciężko było ją wyciągnąć, bo to już są gabaryty spore. Pięknie ukorzeniona, spójrzcie na to. Korzeń na korzeniu. I za chwilę pójdzie do tego oto dołku. Ok. Ustawić jakoś statyw. Dobra, sadzamy. Dzisiaj będzie ze mną mój tato, bo samemu bym nie dał rady. Uwaga. Spory ciężar. Dobra. No jeszcze troszkę. Dobra, już jesteśmy w domu, jak to mówią. A z taką palmą nie ma już przelewek. Dobra, teraz ją prosto ustawić i będzie grało. Olbrzymia jest. Na razie.